Hejka, miło Was widzieć w najnowszym vlogu na moim kanale. Ponownie witamy się w samochodzie, Was bardzo za to przepraszam, ale znowu jesteśmy na wyjeździe, po prostu jedziemy na Yeongdo, będziemy tam jeść jedzonko. Dzisiaj komtang, czyli taka gęsta zupa, gęsta, gęsta biała zupa. Ja na przykład ostatnio zrobiłam takgomtang, więc to jest właśnie taka biała, gęsta zupa, ale tym razem gotowana na kościach wieprzowych, a nie na kurczaku. Więc to jest różnica, spora różnica. I
영 원이 결제되었습니다.
bo ogólnie cały dzień prawie spędzimy na Yeongdo. Jaki plan później, to pewnie jakaś kawiarnia, jakieś zwiedzanie, więc chciałabym Wam też przy okazji pokazać co nieco, co w okolicy Busan, ale też spotkamy się właśnie z mm, ko-, znajomymi mojego męża, więc naprawdę powinno być ciekawie. Zostańcie razem ze mną. Teraz Busan Daegyo i słuchajcie, jest tu, nie widzicie za dużo, bo przeszkadza barierka, ale właśnie przed nami jest, jak to się nazywa, stacja pociągów. Jest też miejsce, gdzie przypływają statki, które kursują między Busanem a Japonią. Kiedyś też kursowały na Jeju, ale niestety ten kurs został zlikwidowany, nie wiadomo czemu. Doki, jak widzicie, możecie sobie zobaczyć, jak na tych górach wszystkie mieszkania są poukładane.
다른 곳을 다 볼 수 있으니까.
잠시 후 왼쪽 도로입니다. 초록색 차선으로 주행하세요.
A my jedziemy na Yeongdo. Taką dziwną drogą. Pierwszy raz w ogóle jedziemy tędy, bo toll gate, czyli te e,
삼백 미터 앞 영도구청 방면 왼쪽 도로입니다.
ulice szybkiego ruchu są za darmo nadal, więc korzystamy.
초록색 차선으로 주행하세요.
Dobra, jesteśmy już w restauracji. Całkiem sporo tutaj miejsc jest. W ogóle tam jest jakiś art muzeum, kawiarnia, więc naprawdę sporo w tym miejscu się znajduje rzeczy. A to jest zupa i mamy właśnie, ona jest taka gęsta z mięsem wieprzowym i jest także e, makaron. Oczywiście w takiej sytuacji mamy też e, ryż oraz przystawki.
우와, 바다다. 우리 저거 탈 수 있어? 짚라인?
Yes, I was here.
Jesteśmy na Hyunjin, które jest y, tam, a tak to y, jest także most prowadzący na Songdo, czyli naprzeciwko, więc y, jest tutaj naprawdę bliziutko do każdego z tych miejsc. Właśnie można sobie popatrzeć na klif, na góry oraz na y, takie widoki nad morzem. Podeślę Wam w ogóle filmy, bo już tutaj wcześniej byłam, więc e, czemu by nie? Jest bardzo ładnie, w ogóle polecam. Jeżeli ma, jesteście troszkę dłużej tu w Busan, to myślę, że warto właśnie odwiedzić te miejsca. Dobra, tutaj było wcześniej wszystko rozwalone przez tajfun i e, zostało teraz odrestaurowane. Jeszcze widać, że niedokończone, bo e, nie jest część pomalowana. Tam jeszcze jakieś ciężkie sprzęty są, ale góra już jest zabezpieczona. Piękny zachód słońca. Ale my chyba już będziemy uciekać stąd. Robi się zimno. I can say that you, your work is here.
음.
O, tutaj jest biuro mojego męża. I obok port. A tu, żeby nie było, jest mój mąż. Say hello.
Hello.
<laughs> Tak, tu jest biuro i tutaj pracuję, tak jak w ostatnim filmiku mówiłam. U góry tego nie... O, widać troszeczkę lepiej, jest skywalk, który budują. Będzie na samej górze, a u góry miał być koń wysoki taki. Bardzo fajny. Wydaje się, że już prawie końcówka.
배도 있고.
Witajcie na Jagalchi.
진짜?
Idziemy na market, żeby kupić jakieś tam rzeczy, więc zabieram was ze sobą, a tutaj jedziemy właśnie środkiem miasta.
치즈 슈크림도 있어?
No. Jesteśmy teraz na najbardziej znanym markecie tutaj w Busan, e, jednym z największych marketów i to jest Bukche Market. E, mamy tutaj jedzenie, mamy tutaj rzeczy, mamy tutaj naprawdę dużo e, produktów e, ogólnie żywnościowych, ale także żeby e, coś zjeść, czyli street food. Naprawdę jest tego o, pełno i można wybrać i zjeść, co się podoba. My tutaj właśnie zrobimy sobie małe zakupy i potem zjemy chyba w domu. Taki jest plan. E, każdy wybierze, co chce e, i e, będzie można skorzystać. Ja na pewno mam ochotę na hot dog albo na pumopang. Zobaczymy, co będzie lepsze. E, pokażę Wam to wszystko, jak wygląda, bo naprawdę to jest ciekawe miejsce. Mamy tutaj e, smażonego kurczaka, mamy jakiś dżuk z tego, co widzę. Tak mi się wydaje. Tak, to są różne rodzaje dżuku.
너희들 먹자는 얘기지.
Mamy twigim, czyli smażone e, warzywa, krewetki i pewnie miejsce na bulgogi. O, jest i kimchi jeon, i są ryby. I widzicie, i pani właśnie przygotowuje nowe e, tego, tteokbokki. Idziemy dalej i tutaj też smażone takie a la krokiety koreańskie z nadzieniem w środku, tylko trzeba uważać, mogą być na słodko, ale tutaj widać też są słodkie. A tu jest y, ten... Yy... O matko, co to jest? Nie pamiętam. A, to... Ani... No, I don't want. Dzieciaki zabierają się teraz za kurczaka.
내 거야.
아이, 삼촌 먼저 먹고.
Tu jeszcze są pozamykane, są sklepy.
줘볼래?
Jak dużo ludzi, to znaczy, że jest popularna miejscowa. Patrzcie, ile tutaj jest ludzi. No, to są takie miejscowe, gdzie naprawdę sporo ludzi możecie znaleźć w Busan, jeżeli chcecie pozwiedzać. I mamy znowu y, ten bunsik, czyli takie przekąski koreańskie. To jest tak ogromne, że można się zgubić, więc trzeba uważać. Dzisiaj wyszłam kolejnym miejscem, którego nie znam. Idę w kolejne miejsce, które nie znam. Choć wiele razy już tutaj byłam. Jednym z nadal z takich minusów tutaj w e, tym miejscu to jest to, że nadal e, jeżdżą samochody, nie jest zablokowane to, więc przeciskają się między tymi ludźmi, przeciskają się między tymi stoiskami, więc jest czasami ciekawie.
우와, 성겸이네?
이름 안 해. 아, 개웃기다. 바로 선겸이라고 하네.
Małe smażone kraby. O, tu małe smażone kraby. Grillowany oktopus, czyli te, które ostatnio we vlogu pokazywałam. Przekąska do piwa. Kimbap. Elias, wolni! Ciekawa jestem kebaba. A tutaj jest to chobab.
이번 돼지갈비 샀어?
A, tutaj kurczak kupowaliśmy przed chwilą, ale idziemy na hot dog. Zobaczyć, gdzie jest hot dog, gdzie jest hot dog? O! Where they go, Chris? I don't see.
이거 돼지갈비 샀어? 아, 좋아.
O, zaczynają teraz rozkładać e, ten street food na wózkach. Sikę, to jest z tego co kojarzę chyba napój taki ryżo, ryżowy fermentowany. To jest z jajkiem.
나 도마인.
Zobaczymy, jak to smakuje, pewnie z cukrem. Hot dog. Jeden jest zwykły, a drugi jest z jajkiem. Jeżeli nie jedliście nigdy cukru z jajkiem i ketchupem, to jest czas, żeby spróbować. Znaczy, jest to dziwny smak, bo jeszcze są tam nasiona i w ogóle, więc nie jestem do tego całkowicie przyzwyczajona. Dziwne to jest, ale zjem. Pewnie nie wrócę, <laughs> ale ciekawe doświadczenie. Warto, myślę, że spróbować. Witajcie w kolejnym dniu. Chciałam wam właśnie powiedzieć, że chyba mamy obok y, Chińczyków, dlatego że oni w nietypowy sposób zapieczętowali swój dom. <laughs> Właśnie takimi naklejkami, to chyba są jakieś życzenia albo y, przeciw duchom, złym duchom czy coś. Y, pierwszy raz się z czymś takim spotkałam, więc dla mnie to jest też y, nowość. Y, Widać, że wszyscy gdzieś wyjechali, większość samochodów nie ma, nasi sąsiedzi także, z czego my się bardzo cieszymy. <laughs> Bo niestety jesteśmy trochę głośni.
유모차 어디
Jedziemy teraz e, do Kijang. Jest? First Kijang?
잠시 후 좌회전입니다. 이어서 백이십구 미터 앞
Songjeong, e, Songjeong, czyli na plażę. E, to jest popularna plaża w Busan, jeżeli chodzi o surferów.
잠시 후 좌회전입니다.
E, bardzo...
잠깐 무좀 봐봐라.
Tak, taką dużą plażę jedziemy?
추천 경로로 안내를 시작합니다.
I ta plaża jest bardzo popularna właśnie przez surferów. E, wybierana najczęściej, jeżeli chodzi o surfowanie. Jeszcze do tego dochodzi czasami dadepo, e, w zależności oczywiście od pogody.
약 육백 미터 앞 시속 오십 킬로미터 구간 단속이 시작됩니다.
E, I lecimy tam, żeby coś najpierw zjeść, bo jesteśmy głodni, śniadania nie jedliśmy. <laughs> Tyle o, dla tyle osób przygotowanie śniadanie w...
야사다나 야아아냐.
może liczyć się z cudem. Eliasz tylko zje, zjadł razem z Hionim, Hionim?
잠시 후 우회전입니다.
<laughs> Z Hyung, e, czyli starszym bratem, e, jajeczko z oczywiście ketchupem, e, więc teraz jedziemy coś e, zjeść, po tym lecimy do Lotte World, do Kijang.
잠시 후 우회전입니다. 이어서 백이십일 미터 앞 우회전입니다.
E, będziemy się bawić, zjeżdżać, różne dziwne rzeczy robić, a przy okazji właśnie tego filmu chciałam wam opowiedzieć, jak to jest mieć e, koreańskich gości u siebie w domu.
약 삼백 미터 앞 시속 오십 킬로미터 단속 구간입니다.
<laughs> Pomyślałam, że to może być ciekawy temat właśnie dla Was, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jak to jest przyjmować gości, tym bardziej, że to jest pierwszy raz, kiedy my tak przyjmujemy tak dużo tych gości. Naprawdę, tak jak zawsze mieliśmy jedną osobę, to teraz jest multum i <laughs> jest ciekawie.
음, 이모는 먼저 갔어.
Trochę głośno, to jest ten minus właśnie dużej ilości ludzi i się troszkę obawialiśmy, że sąsiadka zadzwoni do, do nas i powie, że byliśmy, byliśmy bardzo głośni, ale tyle szczęścia, że prawdopodobnie jej w domu nie ma.
어, 먼저 가고 싶대.
Pojechała do swojej rodziny, więc to jest duży, duży plus. Tak dla informacji, wtedy była cena, już właśnie nie pamiętam, ale była na e, autostradzie, a tutaj mamy cenę w mieście. E, tysiąc pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście przelicznik dostaniecie u góry, w którymś tam miejscu. <laughs>
Bad traffic ain't a waste of time. When you were there to hold my hand, but I've had it with the four oh five. Since you said I'd missed my last chance, but I know
John, ale taki biednawy. <laughs> Po Gyeongju uważam, że wygląda tak sobie. Ale zjemy, zjemy ze smakiem. Tutaj jest ryż yy,
계란 어서 빼줘, 아빠.
sotpap. Sotpap z stekiem, a tutaj jest z owocami morza.
어서 빼줘, 계란, 계란.
You can...
that you've been asking about me. If I tried though to get you back, would you let me? It might take some time to change your mind, but maybe everything we can.
Widok na morze i idziemy teraz do kawiarni. Zjedliśmy obiadek, było naprawdę dobre. I pierwsze, co jest takie bardzo zauważalne, jeżeli chodzi o e, koreańskich e, gości, to na pewno temperatura w mieszkaniu. Dużo, dużo wyższą temperaturę potrzebują. Tak, Eliasz? Tacy goście dużo wyższą temperaturę ustawiają w mieszkaniu. Oczywiście nie mówię tutaj o wszystkich, bo to też zależy od y, ludzi, ale y, ja się zderzyłam z tym, że raczej większość lubi mieć tak mocno przygrzane mieszkanie do takich dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu stopni. E, ja się czułam troszkę źle, bo jednak jestem przyzwyczajona do tego, że mam około dwudziestu stopni i wtedy czuję się najlepiej. Cała chodziłam czerwona, ale po nich widziałam, że byli szczęśliwi i e, czuli się bardzo dobrze, co było dla mnie no takim, e, taką wyjątkową rzeczą. Trzeba się do tego przyzwyczaić i na te parę dni jednak Wymusić w sobie <laughs> troszkę tej temperatury. O, pociąg jedzie, więc wam pokażę i przerwa. Patrz, Elia, pociąg! To jest ten pociąg, który jedzie obok Blue Line Park, czyli z jednej strony możemy pojechać tym pociągiem, a z drugiej strony możemy pojechać e, tym pociągiem kapsułowym, więc naprawdę <laughs> ciekawe, ciekawe doznanie. Ja w końcu muszę się na coś takiego wybrać i wtedy wam pokażę, jak kupować bilety, jak w ogóle to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że się spodoba. A, informacja, że przejechał, więc jest troszeczkę głośniej. My jeszcze idziemy chyba kawałek, chociaż nie, tutaj musimy wejść, żeby pójść do kawiarni, która jest tam. I później się do was odezwę, bo jeszcze mam parę takich informacji, jeżeli chodzi o gości, e, koreańskich gości w naszych domach. Jesteśmy na samej górze kawiarni i spójrzcie, jaki widok jest na same morze, więc polecam Holly's Coffee wejść tutaj na sam dach. Można sobie popatrzeć na jadący pociąg albo na morze, jeszcze słuchać szum morza, więc w ogóle już jest super. Z drugą taką rzeczą, którą możecie się spotkać goszcząc koreańskich znajomych u siebie w domu, to na przykład oni nie potrzebują łóżka. Są już przyzwyczajeni do tego, żeby spać na podłodze i my nie mieliśmy dostępu do takiej ilości materacy ani łóżek, dlatego też nie było problemu. Rozłożyli się na, na podłodze i smacznie sobie spali. To jest fajny e, właśnie przykład tego, że potrafią się dostosować do różnych warunków. Ja na przykład e, nie wspominam dobrze mojej nocy <laughs> na podłodze. E, było to jedno z gorszych rzeczy. Już za drugim razem e, już było troszeczkę lepiej, ale i tak trzeba się do tego przyzwyczaić. Nie wiem, czy dam radę kiedykolwiek, ale jak będziecie gościć e, swoich e, znajomych, to nie bójcie się, jeżeli czegoś wam zabraknie, e, nie będziecie mogli ich ugościć tak na kanapie, na łóżku, na jakimś posłaniu. Wystarczy im po prostu kawałek podłogi, jakiś cienki materac albo po prostu koc i się ugoszczą na spokojnie, więc to jest duży plus. Oczywiście lepiej się wcześniej zapytać, czy im to nie przeszkadza, ale u nas już mój mąż powiedział z samego wstępu, że, że nie ma problemu. Oni się sami zorganizują, jak to się mówi.
It might take some time to change your mind, I know. I wish I never let you go.
자는 거 찍고 속도가 조금씩 빨라지고 있습니다. 아니, 기차가 두 칸이고요. 이렇게 초록색이 있는데 여기 역 바로 옆이라 역에 멈출 것 같습니다만 맞아요. 그냥 갑니다. 그냥 갑니네.
갑니다. 바이바이.
빠이빠이 하고. 빠이빠이.
If I took you for a top-down drive, just you and me and an empty road, maybe I can make it cross your mind. To jump back in, baby, go, go, go. Oh, I know that you've been asking about me. If I tried though to get you back, would you let me? Oh, it might take some time to change your mind. Maybe everything we can make it right. This take me back in your eyes, blinking at me like a caution light. I wonder if you see it. I don't really need a single other reason to make you mine. It might take some time to change your mind, I know. I wish I
Patrzcie, oddzielone miejsce na jedzonko z zwierzakami. Pierwszy raz się spotykam z takim czymś. Pet ground. Jesteśmy teraz w outlecie i rozglądamy się po rzeczach, jakie tutaj mają ciekawe. E, raczej nic ciekawego, takie Tomboy e, na pewno było ciekawą taką marką, którą kiedyś chciałam zobaczyć, więc może pewnie kiedyś zrobię film po prostu o koreańskich markach, które są, e, mogą być znane albo wam nieznane. E, teraz ja idę do Uniqlo zobaczyć, czy mają coś ciekawego, a przy okazji właśnie chciałam wam powiedzieć e, na temat jeszcze, e, jak to jest mieć koreańskich e, gości u siebie w domu, czyli na przykład prezenty. E, Często dostaje się właśnie małe prezenty od znajomych, tych, którzy przyjeżdżają do nas w odwiedziny. Ja na przykład dostałam teraz e, taki makaron, to dziwnie może brzmi, oraz e, dostałam chyba e, zestaw ciastek ryżowych, więc coś, czego ja tak naprawdę nie miałam wcześniej okazji za dużo otrzymać i sprawdzić, jak to smakuje, więc także wam to wszystko pokażę, jak wrócimy do mieszkania. Myślę, że was to może zainteresować, jak takie prezenty wyglądają, ale nie tylko takie. Naprawdę sporo ciekawych rzeczy <laughs> otrzymuje się od takich koreańskich znajomych. Mało kiedy przychodzą z pustymi rękoma, chociaż prosimy, żeby nic nie przywozili, nic nie przynosili. Ale i tak za każdym razem coś w prezencie dostaniemy. Ostatnio też się zapytali, jakie Eliasz rozmiary nosi i także dostaliśmy jakieś rzeczy dla e, Eliasza, więc naprawdę miło. Ja mam chlebek na jutro, więc będzie dla Eliasza na śniadanko. Jeszcze powinniśmy kupić dla do Jule co nieco do jedzonka. Zobaczymy.
O, Musisa Standard. Tu chciałabym jeszcze przyjechać. Muszę się wybrać w końcu. Pokażę wam wtedy całą markę, bo to jest taka bardzo wybuchła w tym roku marka. Popularna się zrobiła. Ma takie różne właśnie koncepty, bar- bardziej eleganckie, ale też e, takie militarne. A tutaj mamy Uniqlo, więc zobaczymy, co ciekawego w Uniqlo. Oni czasami mają przeceny i widzę, że właśnie high-techi są przecenione, ale tu widzę jest tylko męski, pewnie u góry jest damski. Przed sto procent wełny za dziewiętnaście tysięcy. Więc to naprawdę jest dobra cena. sześćdziesiąt złotych. To taki ulowy sweterek.
Oh, I wish I never let you go.
아니.
I wish I never.
Urodzinowa kawiarnia. Właśnie mają jakiś event urodzinowy. I jeszcze e, przy okazji e, lunchu to muszę tutaj oczywiście wspomnieć, jak e, ugościć Koreańczyków, jeżeli chodzi o jedzenie. Myślę, że większość Koreańczyków, Koreańczyków raczej przystosowałaby się i e, chciałaby spróbować różnych polskich dań, ale e, pewnie miło by im się zrobiło, jakby był ryż i kimchi, czyli podstawy koreańskiej kuchni. O, Koreańczycy są bardzo dumni z koreańskiej kuchni i bardzo ją lubią, więc y, śniadanko z ryżem, z jakimiś banczanami oraz y, kimchi będą bardzo, bardzo szczęśliwi i wdzięczni za to, że e, chcieliście ich właśnie w taki sposób także ugościć.
Hello kamera.
Ale jeżeli nie znacie się na koreańskiej kuchni, to ja na przykład ostatnio ugościłam e, kolegę mojego męża, kiedy był sam, kanapkami z kiszonym ogórkiem, z pomidorem, z serem, szynką i naprawdę byliby zadowoleni właśnie także z takiego śniadania, więc nie trzeba się przejmować. Właśnie jeżeli przyjeżdżają na przykład do innego kraju, lubią eksplorować różne kuchnie. Nasi goście już wyjechali i przy okazji jeszcze mam dwa, do Was do powiedzenia dwie rzeczy. Jedna to jest rozliczenie, czyli często bywa tak, że Koreańczycy chcą się jakby odwdzięczyć za to, że byli na przykład u nas w gościnie i starają się powiedzmy dołożyć do tych rachunków, więc moim zdaniem to jest bardzo miłe. Oczywiście my jako osoby, które ugoszczamy kogoś, nie wymagamy od nikogo, żeby nam zapłacili za ten pobyt, ale sami oferują to, że chcieliby wspomóc finanse takiego domu, żeby po prostu nie obciążać właścicieli mieszkania, co jest moim zdaniem bardzo miłe i myślę, że pomaga to w tym, żeby te rachunki w pewnym momencie nie wyskoczyły, a jeżeli chodzi właśnie o e, zużycie wody, elektryczności, to oczywiście te rachunki naprawdę rosną z, e, z roku na roku, więc e, czasami to może być spore obciążenie. I ostatnią rzeczą, o której chciałam Wam powiedzieć w tym filmie, to jest zużycie wody. Nie tyczy się do tej grupy ludzi, która była tutaj u nas, ale bardziej do mojego męża. Wtedy jeszcze chłopaka, z, tak z przeszłości chciałam Wam powiedzieć, że Koreańczycy dużo się kąpią, często się kąpią i zużywają sporo wody. Razem z moją współlokatorką byliśmy bardzo zdziwieni, ile można się kąpać, bo mój mąż z trzy cztery razy w ciągu dnia kąpał się, co było dla nas zaskoczeniem, tym bardziej, że e, z przerażeniem patrzyliśmy na rachunki, które będziemy mieli. E, jest to taka e, nietypowa rzecz, dlatego e, nie zdziwcie się, jeżeli e, wasi goście chcieliby skorzystać z łazienki troszkę częściej. Drugą rzeczą e, właśnie związaną z tą łazienkową częścią, to mój mąż e, często spędzał dużo więcej w łazience niż ja, razem z prysznicem, e, pielęgnacją i makijażem. Ogólnie czystość w Korei jest e, bardzo ważnym tematem i jak wiecie, w Korei także są popularne tak zwane łaźnie, gdzie e, Koreańczycy mogą skorzystać właśnie z takich specjalnych basenów, e, gdzie mogą e, skorzystać na przykład z masaży oraz takiego specjalnego czyszczenia takimi ścierkami, które naprawdę potrafią skórę e, wyczyścić aż do takich zaczerwienień, więc e, jak widzicie, dla Koreańczyków czystość i ogólnie pielęgnacja jest ważna. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, bo to już będzie koniec. Jeżeli macie jakieś pytania w tym temacie, to Was serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy. E, ja z chęcią odpowiem na wszystkie pytania w przyszłości. Wiem, że w tym filmie miałam odpowiedzieć na dwa pytania z poprzednich filmów, czyli o zimowe opony w Korei oraz czy mój mąż jest Koreańczykiem, ale to odpowiem niestety w kolejnych filmach, a to dlatego, że ten film trwałby wieczność, więc wybaczcie mi, ale kolejne film, w kolejnych filmach na pewno postaram się odpowiedzieć na te pytania.
Więc zadawajcie. Życzę Wam udanego tygodnia i do usłyszenia. Pa!